Czyli po prostu ktoś nie dostanie, ktoś straci, ale nikt nie zyska. Tak, bo może nie powiedzieliśmy, kiedy ta ustawa ma być rozpatrywana.
To jest czwarty kwartał tego roku.
Październik, listopad, grudzień. No możliwe, że przyszłe dopłaty będą już miały, znaczy że ustawa będzie miała wpływ na dopłaty już może w przyszłym roku. Ale jak podkreśla sam ustawodawca, czyli chyba nowy minister rolnictwa, pan Stefan Krajewski, no to nie wpłynie ona na zwiększenie dopłat, czyli po prostu ktoś nie dostanie, ktoś straci, ale nikt nie zyska.
Po pierwsze. A po drugie coś czuję, że jeżeli ta ustawa wejdzie między październikiem a grudniem, to będzie tylko bałagan. To coś czuję, że może się zrobić bałagan i albo wszyscy dostaną jeszcze w tym roku dopłaty normalnie i w następnym w sumie też, idąc tą logiką, ewentualnie zrobi się bałagan i nikt nie dostanie, albo będą opóźnione dopłaty te tegoroczne, a następna rata będzie wypłacona gdzieś pewnie w drugim, trzecim kwartale roku następnego.